Witam Państwa, Jan Bodakowski, a naszym dzisiejszym gościem jest pan Oskar Szafarowicz. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Panie Oskarze, jak wyglądała ta sytuacja z tym agresorem, który pana zaczepiał?
No rzeczywiście pierwszy raz od słów przeszli do czynów ci spod znaku ośmiu gwiazdek. Zaczęło się od wyzwisk w sklepie osiedlowym w Warszawie, na Saskiej Kępie.
Tutaj w Warszawie?
Wyzwisk bardzo charakterystycznych. Ty J pisiorze, ty skurpisowski, ty pisowska mendo, etc. Później zaczęły się groźby karalne. Zniszczę cię, zgniotę, zabiję, więc no już wiedziałem, że to jest sytuacja poważniejsza niż zwykłe ewentualne zaczepki na ulicy. I rzeczywiście ten młody człowiek, myślę, że gdzieś w podobnym wieku co ja, wsiadł na rower, wyszedł za mną ze sklepu, dogonił mnie i najpierw zaczął mnie szarpać, tak od tyłu gdzieś tam uderzać kilka razy po plecach, na razie jeszcze delikatnie. Kopnął mnie w lewe udo, miał ewidentne intencje, żeby przejść do dalszych ataków fizycznych. Na szczęście zareagowali ludzie, którzy byli wokół. Dwie panie, jeden mężczyzna, którzy zaczęli, zresztą też mnie rozpoznali gdzieś tam z działalności publicznej, zaczęli do niego apelować: uspokój się, przestań, młody człowieku. No i rzeczywiście on się trochę speszył tym, wsiadł na rower, rzucił jeszcze wiązankę przekleństw takich politycznie motywowanych, krzyknął, że on tu jeszcze wróci, żeby mnie zabić, i odjechał. No widać, że był bardzo agresywny, bardzo nabuzowany. No i że tak powiem, te 8 gwiazdek chyba uwewnętrznił, bo aż na cały kipiał tą nienawiścią.
Ale nie wyglądało to tak, że na przykład, nie wiem, zaczął z tobą rozmawiać i w trakcie rozmowy się nakręcał,
Nie, nie, od razu nie. Od razu jak mnie zobaczył w sklepie, to poszła wiązanka wulgaryzmów, no właśnie z tym politycznym podtekstem.
robił wrażenie jakiejś osoby pod wpływem alkoholu czy pod wpływem jakichś narkotyków,
Wydaje mi się, że nie był pod wpływem alkoholu, no bo stał dosyć blisko mnie, nic nie czułem. Czy był pod wpływem narkotyków? Myślę, że jest to duże prawdopodobieństwo. Oczywiście dowodów nie mam, no trzeba by go przebadać, ale był tak pobudzony, tak agresywny, miał okulary przeciwsłoneczne, więc nie widziałem jego wzroku, ale był tak pobudzony, że no nie wykluczałbym takiego scenariusza.
czy to była pierwsza taka sytuacja, czy miałeś już takie spotkania, że idziesz na ulicę i jesteś zaczepiany przez osoby, które są wrogo do ciebie nastawione?
Zdarzały się zaczepki, ale jedynie słowne, jedynie werbalne, przez osoby z tej uśmiechniętej Polski, prawda, tym swoim językiem miłości, szacunku i tolerancji mnie raczyły. Właśnie odnosząc się do mojej działalności publicznej w Prawie i Sprawiedliwości, mówiły: ty jakiś tam pisiorze, ty pisowski śmieciu i tak dalej, i szły dalej. Nigdy nie miałem sytuacji, kiedy taka osoba chciałaby wejść w dłuższą jakąś polemikę. Raczej to była taka, no, gdzieś tam weter rzucone hasło. Odczytywałem oczywiście, że w stosunku do mnie. Natomiast pierwszy raz ktoś nie tylko, że dłużej z tymi groźbami, z tymi prymitywnymi określeniami w moim kierunku się zwracał, no ale również zaatakował fizycznie. Stąd oczywiście zgłosiłem to na policję od razu.
Dokonana była też obdukcja u lekarza, więc jakby tu wszystkie formalne działania zostały podjęte. Mam nadzieję, że policja potraktuje to poważnie, bo to, no mówię, nie chodzi o zemstę z mojej strony wobec tego człowieka, ale o jasny sygnał, że nie może być przyzwolenia na przemoc w życiu publicznym.
Ja powiem, że nie należy bagatelizować takich rzeczy, bo tacy sprawcy eskalują. Był przykład faceta, który przyszedł z nożem na demonstrację i deklarował, że chce zarżnąć Roberta Bąkiewicza. A był to człowiek, który już wcześniej był wskazywany jako przez na przykład mojego kolegę Damiana w internecie, który pokazywał, że jest to człowiek, który jest jak tykająca bomba, bo przedtem na przykład palił jakieś amerykańskie flagi zerwane z cmentarza żołnierzy amerykańskich z roku 20 i widać było, że jest człowiekiem, który może eskalować swoje działania. I w tym wypadku rzeczywiście nie należy w żadnym wypadku bagatelizować tej sprawy, bo jeżeli ten człowiek z głupia frant rzuca się na innego, to jutro może, nie wiem, z jakiejkolwiek innej przyczyny zaatakować, nie wiem, dziecko na ulicy, bo mu nie będzie się podobało, bo będzie za głośno krzyczało. Przejdźmy do rzeczywistości politycznej, która wypełnia znamiona tego przysłowia, żebyś chińskiego obyś żył w ciekawych czasach.
Tak, oj, to przekleństwo się sprawdza.
Mamy Donalda Tuska, który zadeklarował, że tak pokrętnie, że jego działania mogą być przez pewne autorytety prawnicze uznane jako działania sprzeczne z prawem. Ja powiem sobie, dochodzę i że on będzie kontynuował te działania. I dochodzę do wniosku, że wcale już mnie nie dziwi to ten socjologiczny fenomen, że pensjonariusze zakładów karnych i aresztów w o wiele większym stopniu głosują na Platformę Obywatelską niż reszta społeczeństwa. Widać, że jest jakaś taka wspólnota kulturowa pogardy dla przepisów prawa i stosowania ich tylko wtedy, kiedy jest to wygodne, a kiedy przeszkadzają przepisy prawa, to uznajemy, że nas nie obowiązują.
Rzeczywiście Donald Tusk chyba przedstawia Polakom taką żywą lekcję historii, bo mamy z jednej strony hodowanie nienawiści, pogardy do przeciwników politycznych, próby zniszczenia demokratycznej opozycji. No to przypominają się początki różnych systemów totalitarnych. Oczywiście nie mam na myśli metod na zasadzie mordowania przeciwników politycznych, ale jednak pewne wzbudzanie niechęci, nienawiści, odhumanizowanie przeciwników, no to jest początek również systemów totalitarnych także w Niemczech lat 30., a metody prawne. No, z jednej strony jak słyszymy, że Donald Tusk ma Budować w Polsce demokrację walczącą, no to ja przypomnę, że to jest pojęcie znane już w doktrynie prawnej.
Właśnie, ja go nie znam, skąd to...
Karl Löwenstein, niemiecki prawnik, który musiał uciekać w 1933 roku do Stanów Zjednoczonych, ponieważ był żydowskiego pochodzenia, dodatkowo no, nie zgadzał się z nazistowskim reżimem hitlerowskim i sformułował w 1937 roku bodaj tę doktrynę demokracji walczącej. Twierdził, że niekiedy, żeby powstrzymać niebezpiecznych populistów odwołujących się do głosu ludu, populistów, którzy chcieliby jakieś radykalne reformy przeprowadzić, należy metodami niedemokratycznymi chronić demokrację. Trochę tak jak Klaus Bachmann na łamach Berliner Zeitung, pod wpływem zresztą też rosyjskiej propagandy, jak się dowiedzieliśmy niedawno, radził Donaldowi Tuskowi, że powinien w Polsce zbudować państwo autorytarne i właśnie tak samo, że metodami niedemokratycznymi ratować demokrację, czyli takie bezpieczniki zbudować, zupełnie bezprawne, w ustroju państwa, żeby pewne środowiska nie mogły zwyciężyć, nie mogły przejąć władzy. I dzisiaj Donald Tusk dokładnie to deklaruje, idąc oczywiście dalej w różnych elementach rozkładania państwa prawa.
Odwołując się też do innej tradycji niemieckiej, ale z tych samych czasów, czyli do Karla Schmitta i decyzjonizmu, czyli tego uzasadnienia tego, że narodowi socjaliści, naziści, partia Hitlera, która wygrała demokratycznie wybory w 1933 roku, likwidowała, łamała przepisy prawa po to, żeby uzdrowić sytuację w Niemczech.
Decyzjonizmu. Tak.
Czyli dokładnie te same argumenty, które dzisiaj słyszymy z ust Donalda Tuska, w ogóle całego antypisu, całego rządu.
Tak, oczywiście. No Donald Tusk kreuje rzeczywistość wedle własnej woli, nie patrząc na przepisy prawa, nie patrząc na konstytucję, także na prawo międzynarodowe. I tutaj ten decyzjonizm jest realizowany w pełni, to znaczy wola wodza musi być kreatorem rzeczywistości, musi być wyznacznikiem nowych faktów tak naprawdę.
Führer, nowy nasz Führer, uważa się za personifikację prawdziwej, lepszej demokracji i prawdziwej, lepszej woli ludu.
Tak, no wola ludu, prawo i demokracja są w nim, można powiedzieć. No jeśli może zupełnie bezprawnie, ze złamaniem konstytucji, z pogwałceniem artykułu 144 ust. 2 mówiący o kontrasygnacie, rzekomo wycofać swój podpis, swoją kontrasygnatę pod aktem urzędowym prezydenta, co wszyscy konstytucjonaliści podkreślają, że jest to absolutnie bezprawne, jest to pogwałcenie wszelkich reguł. On twierdzi, że coś takiego zostało dokonane. Mimo że w Monitorze Polskim mamy pod numerem bodaj 799 ten akt urzędowy właśnie, to wyznaczenie sędziego Wesołowskiego do prowadzenia posiedzenia Izby Cywilnej Sądu Najwyższego, a Donald Tusk mówi, że tam nie ma jego podpisu, że on go jakimś magicznym sposobem wycofał, mimo że to posiedzenie już kilka dni temu miało miejsce. Znaczy to jest właśnie decyzjonizm w czystej postaci. I tu mamy sięganie do tych w gruncie rzeczy totalitarnych metod niszczenia państwa prawa, metod z Niemiec lat 30., a z drugiej strony mamy również odwołanie do lat 30., tylko bardziej na wschodzie, do Związku Radzieckiego, no bo to, co zapowiedział Donald Tusk i minister niesprawiedliwości Adam Bodnar, ten plan wyrzucenia z zawodu blisko 3000 sędziów, sędziów, przypomnę, absolutnie legalnych, którzy uzyskali pozytywną opinię bardziej demokratycznej Krajowej Rady Sądownictwa i później uzyskali nominację prezydenta Rzeczpospolitej, który jest jedyną osobą władną takie nominacje rozdzielać. Ci sędziowie mają być wyrzuceni z zawodu, chyba że minister Adam Bodnar zapowiedział specyficzną weryfikację, że złożą samokrytykę w gruncie rzeczy. On to określił czynnym żalem, czyli przyznają się, że służyli reżimowi PiS i będzie im to wybaczone.
I ma być to, z tego co ja wiem, instytucja ustawowa, po tym jak liczą, że zdobędą prezydenturę. Takiej instytucji to nawet przepisy stalinowskiej okupowanej przez komunistów służących Rosji, to takiej formuły w przepisach nie było. Był to pozaustrojowa jakaś praktyka, ale nie była przewidziana prawem.
Dokładnie, nawet w czasach PRL-u, gdy Rada Państwa, przypomnę, czyli ciało wykonawcze, władzy wykonawczej, wskazywało ręcznie sędziów do Sądu Najwyższego i do innych instancji, gdzie były wytyczne też ministra sprawiedliwości dla sędziów, ale nigdy nie było wprost samokrytyki, znaczy była ocena merytoryczna pracy sędziów, ale nigdy nie było samokrytyki, ba nawet gdy komuniści robili czystki po wojnie. Były pewne naciski, ale jednak no, nie było selekcji wszystkich sędziów, którzy przeżyli II wojnę światową pod kątem właśnie czynnego żalu za to, że służyli, nie wiem, reżimowi sanacyjnemu bądź jakiemukolwiek innemu.
Ale to przestępstwo, za które są teraz ścigani sędziowie, to jest przestępstwo, które nie jest jakimś przestępstwem tego, że sędziowie na przykład, nie wiem, skazywali niewinnych działaczy Platformy Obywatelskiej albo uniewinniali winnych działaczy Prawa i Sprawiedliwości, tylko to jest przestępstwo, że w ogóle że zgodnie z przepisami ferowali wyroki w sprawach, nie wiem, karnych, złodziei, w sprawach cywilnych rozwodów, czy w sprawach, nie wiem, jakichś emerytur, tylko pod rządami PiSu. To jest w ogóle absurdalne, bo czym oni podpadli właściwie, czym można podpaść, że środowisku antypisu Platformy Obywatelskiej?
Czy oni nie popełnili w ogóle żadnego przestępstwa, jak już to według tej nowej władzy naszej, ponurej dyktatury Donalda Tuska, to była jakaś myślozbrodnia, bo oni Tak jak mówię, przeszli wielokrotnie świetnie, ze świetnymi wynikami. Najpierw się uczyli, przeszli konkursy, pozytywnie zostali opiniowani przez Krajową Radę Sądownictwa, legalną, co potwierdził też Trybunał Konstytucyjny. No ale na marginesie wiemy, że ta władza nie uznaje Trybunału Konstytucyjnego, nie publikuje, nie respektuje jego wyroków, a Szymon Hołownia oświadczył, że nie będzie również naboru i wyboru nowych sędziów, gdy obecnym się skończy kadencja, bo po ewentualnym zwycięstwie kandydata koalicji 13 grudnia będą chcieli jedną uchwałą Sejmu wyrzucić cały skład Trybunału Konstytucyjnego. A wracając do tych sędziów, więc byli pozytywnie rekomendowani przez KRS, dostali legalnie powołania, nominacje od prezydenta Rzeczpospolitej i normalnie orzekali, tak jak wszyscy, zgodnie z prawem. I
Ale taką karierę też, awansowanie, taką ścieżkę kariery przechodzili też, wydaje mi się, przez ostatnie 8 lat rządów Prawa i Sprawiedliwości, także ci sędziowie, którzy są zapleczem dla Donalda Tuska i antypisu.
oczywiście, jakby...
I czy te represje będą też ich dotyczyły?
No ja spodziewam się, że to będą w ogóle tworzone jakieś kategorie sędziów. No ci, którzy są na przykład w Iustitii, nie będą musieli składać czynnego żalu. Znaczy to jest tak absurdalne, a jedyna wina, w dużym cudzysłowie, bo to oczywiście nie jest w kontekście w rozumieniu prawa karnego wina, którą popełnili ci sędziowie, to jest próba rozmontowania tego systemu kastowego. To znaczy ci starzy sędziowie, jeszcze często z bagażem doświadczeń w PRL-u, no bo przypomnę, że w 2019 roku profesor Zaradkiewicz opublikował listę, że w polskich sądach w 2019 roku, czyli 30 lat po rzekomej transformacji ustrojowej, orzekało 750 sędziów nominowanych przez Radę Państwa, bardzo często w okresie stanu wojennego. I jedyną winą, mówię w dużym cudzysłowie, tych sędziów, których haniebnie nazywa się neosędziami, jest to, że oni byli nowym takim narybkiem, nową, świeżą krwią w systemie sądowniczym i rozbijali trochę tę kastę, te towarzyskie układy. I rzeczywiście no teraz się za to na nich mści ta władza, ale myślę, że plan jest szerszy i to jest plan, który nie wynika tylko z jakiejś obsesji Donalda Tuska, też no, nie ulegajmy temu złudzeniu, że to jest tylko jakiś wściekły psychopata. To jest plan, żeby rozmontować, rozszczelnić państwo prawa w Polsce, zdegradować kompletnie legalne instytucje. Myślę, że niedługo będzie też atak na Narodowy Bank Polski, żeby móc wprowadzić euro, będzie atak na różne niezależne media, które jeszcze funkcjonują, po to, żeby z jednej strony rozhuśtać nastroje w Polsce, podważyć zaufanie do państwa, a ostatecznie wpisać się w ten niemiecki plan budowy superpaństwa europejskiego. Polska już nie będzie miała żadnych stabilnych, legalnych struktur, które będą uznawane też międzynarodowo. No i Donald Tusk jak na tacy odda te resztki państwa polskiego w sensie instytucjonalnym na rzecz tego superpaństwa europejskiego. O tym musimy pamiętać, to jest ich plan.
To w ogóle jest taka taktyka typowo komunistyczna, gdzie sztucznie kreuje się jakieś problemy po to, żeby ludzie w akcie desperacji zgodzili się na oddanie własnej wolności lewicowej władzy, która rozwiąże te problemy. I to czy można się spodziewać tego, że konsekwencją Uderzenia, wyrzucenia z zawodu 3000 sędziów, 30%, tak, bo to jest 10 tysięcy, 1/3, w sytuacji, w której mamy braki kadrowe w sądach i sędziowie są tak obłożeni sprawami, że nie mogą sprawnie, nie może to sprawnie działać, będzie to, że wzrośnie w Polsce terror kryminalny.
Prawie 3. Tak, to już 1/3 prawie, tak. Że jest duża przewlekłość przez to.
Po prostu ludzie będą, przestępcy będą bezkarni, będą bezkarnie chodzić po ulicach, będą bezkarnie popełniać przestępstwa i w wymiarze ekonomicznym to będzie bardzo dobre dla naszych sąsiadów, bo po prostu my będziemy krajem, który przestanie być atrakcyjny, bo atrakcyjność na przykład inwestycyjna Polski wynika z tego, że my mamy o wiele większy poziom bezpieczeństwa niż inne kraje.
Mieliśmy do pewnego momentu, rzeczywiście, zwłaszcza za rządów Prawa i Sprawiedliwości, teraz jest to rozmontowywane. Z jednej strony, tak jak pan redaktor powiedział, właśnie kwestia niedoborów wtedy w sądach będzie sprawiała, że wielu przestępców nie zostanie ukaranych. Mamy pomysły przedstawiane przez wiceminister sprawiedliwości, panią Ejchart, żeby wypuścić więźniów z polskich więzień. Mamy również otwarcie,
No, żeby trzeba znaleźć miejsce dla tych politycznych, których będzie trzeba wkładać.
a no oczywiście dla więźniów politycznych wsadzanych, no tak jak legalni posłowie na Sejm RP, Kamiński i Wąsik. Mamy też wpuszczanie na masową skalę nielegalnych migrantów, czyli otwarcie na tę politykę multikulti.
Który w naturalny sposób doprowadzi do wzrostu przestępczości, bo tak było w Europie Zachodniej, a poza tym od XIX wieku wiemy, że imigracja zawsze wiąże się z rozpadem więzi społecznych i ludzie, którzy są wyrwani z swoich wiosek w Afryce, gdzie byli pilnowani przez całą swoją społeczność, przyjeżdżają do nas i tu im odbija i czują się niezwiązani żadnymi normami moralnymi.
Tak. Tak, to już empirycznie zostało potwierdzone. No i wiemy, że z jednej strony Donald Tusk w grudniu ubiegłego roku, kiedy mógł zawetować te szkodliwe rozwiązania unijne, nie zawetował paktu migracyjnego, przez co będziemy zmuszeni przyjmować nawet kilkadziesiąt tysięcy dodatkowo nielegalnych migrantów z Bliskiego Wschodu i Afryki. Wiemy też, że trwa proceder kompletnie nielegalny, sprzeczny z prawem międzynarodowym przerzucania na terytorium Polski z Niemiec nielegalnych migrantów. Oficjalnie mówi się o 7 tysiącach przez pierwsze półrocze, ale być może tych przypadków będzie więcej. No, dochodzi do...
Nie oszukujmy się o tym, że sam pakt migracyjny przewiduje to, że do Polski mają być skierowane miliony imigrantów i to nie będą ci imigranci, którzy się w Europie Zachodniej zaklimatyzowali i podjęli pracę, tylko będą ci, którzy sprawiają problemy, czyli przestępcy, ci, którzy nie chcą podjąć pracy, którzy mają zaburzenia psychiczne.
Tak, dokładnie. I będzie o tym decydowała arbitralnie Komisja Europejska, jak będzie mogła nam przerzucać tych, którzy sprawiają problemy w innych państwach.
Znaczy będzie decydowała wtedy, kiedy uzna, że jest kryzys migracyjny, a powiedzmy sobie szczerze, od Herzlichen Willkommen Angeli Merkel, to my mamy nieustający kryzys migracyjny od bardzo wielu lat.
Tak. Tak, i jeśli chodzi jeszcze o to, co pan redaktor mówił, to osłabienie atrakcyjności Polski, no jest też osłabienie inwestycyjne, bo po pierwsze państwo, w którym nie ma stabilnego prawa, jest no, ogarnięte chaosem, gdzie nie chce się inwestować, ale mamy też z jednej strony...
Nie może funkcjonować normalnie gospodarka wolnorynkowa, bo po prostu nieuczciwi przedsiębiorcy nie będą skazywani w sądach gospodarczych, bo one nie będą działały.
Tak. Tak, a wiemy też, że do Ministerstwa Finansów wrócili dawni dyrektorzy z czasów, gdy hulały po Polsce mafie VAT-owskie. Ja przypomnę, że to było wtedy luka VAT-owska na poziomie 24-25% zarządów poprzednich PO-PSL. Zarządów PiS-u udało się zbić do raptem 4%, ale wiemy też, że hamowane są kluczowe inwestycje w Polsce, takie jak CPK, które będzie, ale nie w Polsce, tylko we Frankfurcie, w Niemczech. Tam będzie 600 milionów euro inwestycji ze strony Lufthansa, żeby wzmocnić ten hub i wzmocnić ruch cargo. Nie będzie użeglownienia Odry, nie będzie drugiej nitki ropociągu północnego, nie będzie elektrowni atomowych, więc mamy naprawdę destrukcję tych kluczowych inwestycji, słabe wyniki spółek Skarbu Państwa.
Nie będą elektrowni atomowych.
No jeśli dowiadujemy się, że za pierwsze półrocze bieżącego roku wyniki, zyski spółek Skarbu Państwa są o 40% niższe niż w analogicznym okresie roku poprzedniego, widać, że gospodarka zwalnia, że jest hamowana. Środki, które byłyby przeznaczane do budżetu ze strony tych spółek i kierowane na inwestycje, także na inwestycje lokalne, bo przypomnę, że ten program inwestycji strategicznych Polski Ład, czyli 100 miliardów złotych przez ostatnie 3 lata do samorządów też został zakończony, więc samorządy też nie dostaną środków na rozwój. To sprawia, że Polska niedługo wyhamuje z tej dobrej ścieżki rozwojowej, na której była.
No i już nie mówiąc o tym, że sztuczne zawyżanie cen energii na zlecenie Unii Europejskiej w ramach Paktu Klimatycznego, które doprowadza do bankructwa przedsiębiorstw, a to do tego, że nie ma płaconych podatków przez firmy i bezrobotnych, którzy nie mają dochodów i dziura budżetowa.
Oczywiście całego Zielonego Ładu. Zbliża się naprawdę Armagedon gospodarczy i celowo, świadomie wywołany przez obecnych rządzących.
I nie jest to przypadkowe.
Moim zdaniem to jest kolejny element wpisujący się w to, żeby osłabić państwo polskie, żeby Polacy stracili wiarę we własne państwo, żebyśmy stali się, no tak jak mówił Bartłomiej Sienkiewicz, tak naprawdę podwykonawcą, elementem włączonym w gospodarkę Niemiec i łatwiej będzie później nas zjednoczyć w tym superpaństwie europejskim.
Panie Oskarze, przerażająca rzeczywistość, musimy z tym wszystkim walczyć. Ja panu bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę i państwu też dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
Żegna się z państwem Jan Bodakowski.